Witajcie u mnie dżdżyste deszczowe popołud- przedpołudnie przy dobrej y, kawie. Dzisiaj jestem w Kolumbii jedną nogą. Jedną, jednymi kubkami smakowymi jestem w Kolumbii, a drugimi jestem tutaj w podkrakowskiej pięknej wsi na takim pięknym, odludnym, prawie że odludnym miejscu. Ale za moimi plecami, jak widzicie, tutaj za moim, na moich plecach wyrasta, wyrasta następne piękne arcydzieło. Oczywiście nie będzie wystawione na licytację o złotówki, to mówię od razu, że, że to nie, to nie. I będę Wam pokazywał etapy, jak ono się urzeczywistnia. Dziś widzicie następne podejście do, do tego tematu, który Wam wczoraj spróbowałem jakoś tam unaocznić, albo unaświetlać, albo urozumieć, albo jakoś tam przybliżyć, przybliżyć, żebyście mogli się do czegoś zahaczyć w tym, żebyście wiedzieli, co, co autor miał na myśli, tworząc to wiekopomne dzieło. I tak jak Wam wspomniałem, jedna noga w Kolumbii i dlatego jest tutaj tak sympatycznie, że tak, w domu ciepło, w kozie zapalone. Centralny jakoś też sobie tutaj spokojnie daje radę, bo mrozów nie ma, więc to jakoś tam chodzi. I do tego czarna, gorąca śmietana z kawą. No czy może być coś cudowniejszego? No, no jeszcze mogę Wam przeczytać, mogę tutaj coś nagrać. Jeszcze luz w pracy na spokojnie, gdzie nikt mnie nie popędza, nikt mnie nie goni. Nie muszę się stawiać na godzinę siódmą, czy szóstą, czy ósmą w jakimś zakładzie pracy. Nawet samo słowo, słyszycie brzmienie zakład pracy. Do zakładu pracy, nie? To tak jak wiecie, zakład taki, zakład taki, zakład taki. I tam ci, ci biedni ludzie muszą iść. Wiecie, że... A może nawet nie wiecie, nie wiecie, na pewno nie wiecie, a może niektórzy, niektórzy wiecie, szczególnie ci, co chodzili na rozmowy do Nowej Huty, to wiedzą, że <clears throat> istota, która nazywała samą siebie Ojciec Pio i przychodziła do Nowej Huty, pożyczała ciało pani Krystyny, no to ta istota mówiła, że ludzie, jeżeli chodzi o czas pracy, zupełnie wystarczyłoby, gdyby pracowali cztery, maksymalnie sześć godzin. Ależ cztery wystarczyłyby w zupełności, żeby efektywnie pracując cztery godziny, cała, cała reszta czasu byłaby ich czasem, po prostu czasem wolnym, poświęconym na, na to, co lubią. Na życie rodzinne, jeżeli lubią, na rozwijanie swoich pasji, zainteresowań, na szukanie, na grzebanie, na czytanie, na oglądanie, na zwiedzanie. Zupełnie inaczej by to wyglądało. Przypominam sobie, gdy ja, gdy byłem dzieckiem, był Soboty były wszystkie pracujące. Rodzice szli do pracy w sobotę, a mój tato pracuje, pracownik Huty Lenina, tak się nazywał, kombinat metalurgiczny w Nowej Hucie, pracował na zmiany. <clears throat> Jakoś to funkcjonowało, jakoś ten świat się kręcił i nie było wówczas ani telefonów komórkowych, nie było nawet zapachu internetu. I dało się w tym koszmarnym systemie żyć. I wcale niektórzy sobie tak do końca nie krzywdowali. Był problem z jedzeniem, był problem z wyżywieniem, bo ówczesne władze, tamtejsze z lat siedemdziesiątych, jak sobie przypominam, reglamentowały dostęp do towaru wysokiej jakości, jeżeli chodzi o, o dobre, o dobre zasilanie ludzi. Nie wiem, czy część tego towaru szła do zaprzyjaźnionego, ościennego, dużego kraju, czy po prostu była kiepsko zarządzana ta gospodarka, a może celowo, a może celowo cały, cały nasz naród był zubożany i trzymany w tempocie, w ograniczeniach takich umysłowych, żeby nie podniósł się z kolan, żeby kasta zarządzająca, która świetnie wiedziała o żywieniu optymalnym. Wszyscy oni tam u góry wiedzieli. Większość z nich stosowała po cichutku i oni, i ich rodziny. Ale nie, żeby podzielić się z tym szerzej, żeby wyjść z tym na ulicę, żeby wyjść w tym do systemu edukacyjnego ze, z tymi, z tym sposobem na doskonałe życie i doskonałe zaopatrzenie naszego organizmu. Nie. To ich nie interesowało. To było, odbierali to jako zagrożenie dla tego, kim oni są, dla ich stanowisk, dla ich układu. A potem, wiecie, taka dobrowolna przemiana, przepoczwarzenie się w doskonalszy jeszcze system. W ten sam system, tylko jeszcze bardziej doskonały. Bez prawie że zamieszek żadnych. Myślicie, że teraz, tak jak wtedy, co zerwała się Solidarność do boju, do walki, czy ktoś by się teraz zerwał? Chyba z łóżka do pracy. Ja się nie łudzę. Nikt by się po prostu tutaj nie zerwał. A może się mylę, może się mylę. Tylko po co by się miał zrywać? Do czego? Wszystko jest. Każdy sklep jest świetnie zaopatrzony. Każda półka sklepowa ugina się od tych słoików, od tych kolorowych etykietek, od wszystkiego. Olejów ci u nas dostatek, tylko że brakuje nam tego oleju w głowach. Tam go, tam go jest mało. Bo to jest tak, że oleum jako lżejsze wypływa na wierzch, jak mówił Zagłoba, czy coś w tym stylu. No otóż chyba nie wypływa. Otóż nie wypływa. To trzeba zasilić się w konkretne smalce, w konkretne tłuszcze, takie gęste. Ja nie wiem, czy nasycone, czy nienasycone, bo czym one tam są nasycone. Chyba uwodornione powinno się mówić, byłoby to łatwiejsze, czyli z większą ilością związanego wodoru.
Mam przed sobą niesamowity, niesamowity tekst pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Za mną widzicie to, co wam polecam z czystym sumieniem, ale nie zachęcam, żebyście tego kupowali, albo nie mówię wam, kupujcie. Kupujcie, bo to najlepsze. Mówię, owszem, że to najlepsze, ale nie zmuszam nikogo do czytania, do zakupienia tych książek. Czy z pierwszego, czy z drugiego obiegu. To w ogóle nie jest moja sprawa, co wy i jak postąpicie z waszym życiem, czasem czy z portfelem. Zupełnie nie o to mi chodzi. Do wszystkich młodych, szczególnie młodych, albo do wszystkich osób, które po raz pierwszy jesteście tutaj na tym moim kanale, a coraz więcej tych, tych, o tych osób tutaj pojawia się, bo okazuje się, że mój, mój YouTube, mój, moja wspaniała korporacja, w której pracuję, poszerza moje zasięgi. Poszerza moje zasięgi z dnia na dzień. Z dnia na dzień po prostu was przybywa. I do wszystkich was, którzy tu jesteście po raz pierwsi, rekomenduję wam, czyli y, proponuję, żebyście się zapoznali z całokształtem wiedzy y, dwóch genialnych osób. Pana doktora Jana Kwaśniewskiego i syna pana doktora, pana Tomasza Kwaśniewskiego. Współtwórcy żywienia optymalnego, i zapoznali się z tematyką w ogóle żywienia optymalnego, czyli co jest dla nas jako ludzkości, dla nas jako ludzi najlepsze. Wokół tych nagrań bazują moje tutaj wystąpienia, te moje, te moje monologi. W sumie monologi połączone prawie w dialog, bo przecież wy z drugiej strony odpisujecie na te moje tutaj wypowiadane myśli, odpisujecie. Czasem zdarza mi się, że ja też wam odpiszę. W większości nie odpisuję. Nie dlatego, że was lekceważę, tylko mi się po prostu zwyczajnie nie chce. A ostatnio coraz mniej czytam nawet waszych wpisów. Bardzo mi przykro, bo po prostu też mi się nie chce. Ale potem nadrabiam zaległości, siadam i czytam wstecz i wtedy odpisuję. Jak mam taką fazę twórczą, gdzie chętnie coś odpiszę. Nie wiem, czy wam... A tak, wspominałem wam, ale jeszcze raz powtórzę, że YouTube wyposażył mnie jako twórcę, twórcę cyfrowego, jako tego człowieka, który ma wpływ na większą ilość, już większą ilość osób, które go oglądają. Wyposażył mnie w taką maszynę, superinteligentny kalkulator, moduł taki do odpowiadania na wasze wpisy. I mógłbym praktycznie zatwierdzać odpowiedzi sztucznej inteligencji na wasze wpisy.
Nawet już tak zrobiłem kilkakrotnie, zobaczyłem, jak to działa. Nikt się nie zorientował, że to nie ja, że ja tylko <laughs> zatwierdziłem, bo ta sztuczna inteligencja odpowiada w sposób podobny do moich wypowiedzi, odpowiedzi wcześniejszych. To są bardzo inteligentnie zrobione algorytmy i tak to fajnie funkcjonuje. I mam do wyboru, mam podpowiedzi dwie. Albo z prawej strony, albo z lewej. Jedna taka bardziej taka, taka mle, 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 a druga taka konkretniejsza, taka z pazurkiem. A mogę sobie je połączyć i mogę sobie jeszcze zmienić. A mogę też oczywiście samemu odpowiadać. Zostałem doceniony jako zawodowy twórca. Zastanawiam się tak, dlaczego Piotr, dlaczego Piotr Tymochowicz nie włączył tej monetaryzacji, tego systemu zarabiania pieniędzy na tym, co lubi robić i ten. I wiecie, próbowałem rozmawiać z Piotrem poza anteną na ten temat. Czemu tego nie włączył? A on mówi, nie, bo to nie jest mu do niczego w ogóle potrzebne. Po co? On ma z czego żyć, on zupełnie w innej sferze funkcjonuje. Ja mówię, Piotr, to nie chodzi o to, że ty masz z czego żyć. Ja też mam z czego żyć. Przecież zajmuję się i pracą wytwórczą, bo produkuję, jak wiecie, mam własny zakład, warsztat własny produkcyjny o całkiem fajnych zasięgach. I to prowadzę to już od ponad dwudziestu pięciu lat. Tak, dwadzieścia pięć lat będzie w maju, na początku maja tego roku, przyszłego roku. Nie, tego roku jest dwadzieścia pięć, dwudziesty pierwszy, w przyszłym roku będzie dwadzieścia pięć lat. Czyli dwadzieścia cztery lata non-stop prowadzę tą moją, moją firmę i, i, i nie narzekam, nie jest źle, więc po co, po co wdrożyłem ten, ten system podłączenia się do YouTube'a? No i próbowałem Piotrowi wytłumaczyć, jakie są z tego profity niezwiązane w ogóle z pieniędzmi, nie? No i słuchajcie, jeszcze myślę, że porozmawiam z Piotrem, to może coś się z tego wy-, wykuje, że te zasięgi tych naszych filmów, gdzie razem z Piotrem nagrywamy z tą Kambodżą, będą jeszcze miały szersze dotarcie. A im szersze dotarcie, to okazuje się, że tym lepiej dla mnie. Dlaczego? Już Wam odpowiadam. Dlatego, że szersza, szersze grono osób będzie mogło zobaczyć te moje wiekopomne arcydzieła. A przecież tym się trzeba chwalić. Trzeba się chwalić tym, co się umie, tym, co się kocha robić, tym, co się, jeżeli się ktoś nie kocha robić takich rzeczy, to przynajmniej lubi robić pewne rzeczy. Abyśmy nie byli takim smętnym, skapceniałym narodem, gdzie tylko zawieszamy nos na kwintę i tylko wytykamy wszystkie błędy każdemu wokoło. Zamiast pochwalić się, zamiast drugiego wzmocnić, pogłaskać go po głowie, poklepać po plecach, powiedzieć fajne, dobre, zainspirowałeś mnie albo w tym kierunku, albo w tamtym kierunku, albo w tej, z tej strony, albo skorzystałem z twojej podpowiedzi, bardzo ciekawy pomysł. To by nas wszystkich Ubogacało. Nie multikulturowo, tylko wewnętrznie. Po prostu wspieralibyśmy się tym, co każdy z nas indywidualnie przemyślał, do czego doszedł, co odkrył i byłoby naprawdę, na świecie byłoby o wiele lepiej, o wiele przyjemniej by nam się żyło. Bo przecież ja na przykład bardzo się cieszę, jak na przykład komuś podoba się mój obraz i wpiszę coś miłego. Oczywiście, że nie jest to miłe, jeżeli z drugiej strony spotykacie się z jakimś taką, wiecie, to co nazywają hejterstwo, ale już nie chcę tak tego nazywać, tylko z taką dezaprobatą, z taką... Tak jakby ktoś chciał was zniechęcić do czegoś, co kochacie, co uwielbiacie robić. Przecież ja bardzo lubię te nagranie tutaj. Nieraz mam takie, faktycznie mam taką fazę niechciejstwa, nie? Ale to albo ktoś z Optymalnych zadzwoni, albo pan Tomasz nieraz, ja do niego zadzwonię i zapytam, co tam się dzieje. Wczoraj na przykład dostaliśmy z żoną zaproszenie do Akademii Zdrowia, bo się nowy, nowy, nowy turnus ruszył, żeby przyjechać na jeden dzień, może nawet przenocować gdzieś tam. Mamy zaproszenie. Będzie nam ciężko, ciężko się wybrać, raczej, raczej, raczej bardzo ciężko, dlatego że mamy zaplanowany harmonogram wyjazdowy na najbliższe dwa tygodnie, więc postaram się Wam nagrać tutaj tak z wyprzedzeniem, chyba że z terenu jak wyjadę, to może stamtąd nagram. Zobaczymy. W każdym razie y, plany mamy też tak do przodu jakoś, nie to, że napięte, ale, ale tak sympatycznie, sympatycznie obłożone. Dobra, to co? Przechodzę do przeczytania Wam bardzo fajnego fragmentu, ale nie będzie to czytany cały fragment. W tym fragmencie będzie to z książki Dieta Optymalna autorstwa pana Jana Kwaśniewskiego i pana Marka Chylińskiego. I pewne fragmenty, które będę czytał, ominę. Ominę, bo mam powód, żeby je ominąć. A ci, którzy mają tę książkę, którzy ją posiadają, którzy macie ochotę, to sobie przeczytacie, co ominąłem i dlaczego ominąłem, będziecie zaraz wiedzieć. Albo nie będziecie wiedzieć. Będziecie się może tylko domyślać. I bardzo dobrze, bo troszkę tajemniczości trzeba wprowadzić. Nie może być tutaj smętnie i nudno. A jak nawet nudno, to żeby nie była to nuda smętna, tylko taka prawdziwa, taka jak ta pogoda, taka dżdża nuda. Pan Marek Chyliński prowadzi tutaj dialog, wywiad taki z panem doktorem Janem Kwaśniewskim i tutaj pan Marek Chyliński, pan redaktor pyta: chce pan powiedzieć, że zupa na kościach będzie lepsza niż na mięsie rosołowym? Takie pytanie. Zupa na kościach. Pamiętacie, jak Rafał i jego ludzie testowali, wdrażali wywary kostno-kolagenowe? Teraz niedawno poszły do przedsprzedaży, do takiej przedanalizy, do, do Zaopiniowania przez osoby żywiące się w sposób optymalny. I do mnie też doszła taka, taka torebeczka. Bardzo dziękuję oczywiście. Razem z tymi, wiecie, z tym salcesonem, który dostałem z pasztetową. Ja sobie to przetestowałem, przekazałem informację Poli. I to jest właśnie tutaj dlaczego. I pan doktor właśnie odpowie na to zadane pytanie. Oj, będzie coś się działo. Nie, nie, nie alkohol, na pewno nie będzie alkoholu. Ja nie piję alkoholu już od dłuższego czasu, nawet, nawet piwa nie pijam, więc jak ktoś chce tam wpisać, że, że to na, na alkohol, to nie, to nie tak. No to tak. Pan doktor odpisuje. Rosołowe wywary z kości, zwłaszcza tam specyficznych kości, powinny być podstawą wszelkich zup. Pamiętajmy, że mądrzy Szwajcarzy biorą ciężkie pieniądze za preparat pod nazwą Rumalon, który jest niczym innym, tylko skoncentrowanym wyciągiem z kości i chrząstek cielęcych, skutecznym w leczeniu chorób zwyrodnieniowych. I dalej. Po co jeść tabletki czy brać zastrzyki, skoro można spożywać produkty naturalne? Czy nie łatwiej jest wyleczyć się, stosując dobrze dobrane pożywienie do swoich defektów i chorób? Tu sobie ominiemy i tutaj dalej. Osoby żywiące się w sposób optymalny wolą mięso, ale jakie mięso wybierać? Gotowane, pieczone, smażone, wędzone czy z rusztu? Pyta pan redaktor Marek Chyliński. I odpowiedź. Oczywiście najlepszym sposobem przetworzenia i częściowego nadtrawienia mięsa jest smażenie. Powszechna opinia przypisuje mięsom smażonym szkodliwość na wątrobę. Ale to szkodzi tylko tym, którzy nie potrafią dobrać właściwej diety. Wątroba u takich ludzi przetwarza więcej węglowodanów na cholesterol i tłuszcze. Niepotrzebnie pracuje, zużywa się i boli. Oszczędzajmy nasz organizm, dlatego nigdy nie jedzmy mięsa na surowo. Na przykład bewsztyków, bewszty, znaczy bewsztyków tatarskich, I dalej. Mięso powinno być dojrzałe i nadtrawione. Można je więc przez krótki okres przechowywać w mleku lub w occie. Można je marynować lub peklować. I pan Marek pyta, a co z wędlinami? Pyta, wędliny? I tutaj co pan doktor na temat wędlin? Polecam wszelkiego rodzaju salcesony. No właśnie. I właśnie taki salceson miałem do testowania. Krwisty, czerwony salceson. Polecam wszelkiego rodzaju salcesony, biały i czarny, ozorkowy, a także wszelkiego rodzaju kiszki pasztetowe, podgardlaną, wątrobianą. Kaszanka jest niezła, ale musimy pamiętać, że zawiera ona dziesięć do dwunastu procent czego? Węglowodanów. Skąd? No to wam dopowiadam. No z tej kaszy, która w środku w kaszance jest. Czyli jak zjadamy sto gramów kiszki, kaszanki, no to wiedzmy, że dziesięć do dwunastu procent z jej masy to jest węglowodan, cukier. I to trzeba uwzględnić sobie w naszym dobowym bilansie dziennym, nie? Dobowym, czyli dziennym. No bo dobowy dlatego, że doba to dzień i noc, a my jemy zazwyczaj, gdy nie śpimy. I dalej. Zatem, żeby zachować właściwą proporcję, powinna być ona odsmażana. A tu jeszcze pan doktor dodaje, że żeby miała prawdziwą, do-, zachowaną proporcję, powinna być jeszcze odsmażana na dużej ilości słoniny lub boczku. Czyli bierzemy słoninę, kroimy w kostkę, liczymy, ile tam tej kiszeczki daliśmy, ile tego boczku czy tej słoninki. Podsmażamy ją, wytapiamy, robią się skwarki i do tych skwarków ładujemy naszą kaszankę. To mieszamy i mamy cymesik. I pan Marek pyta jeszcze pana doktora tak. W powszechnym odczu-, w powszechnym odczuciu najbardziej wartościowe są wędliny najchudsze. Szynka, polędwica, kiełbasy suche i podsuszone. I pan doktor mówi na to tak. Te produkty nie tyle są najbardziej wartościowe, co najdroższe, a my, siadając do stołu, powinniśmy kierować się również kosztem posiłku. Jeżeli twierdzę, że człowiek żywiący się w sposób optymalny może przeznaczyć dziś zaledwie około sto złotych miesięcznie na jedzenie, to oczywiście nie mogę sugerować mu zjadania polędwicy. A zatem, zatem robiąc zakupy w sklepie mięsnym, kierujemy się wartością biologiczną i koncentracją głównych składników odżywczych w produkcie.
Bardzo pomocne będą tutaj tabele zwa-, za-, zamieszczone na końcu tej książki. I dalej. Smak i wygląd wędliny nie powinien mieć dla nas decydującego znaczenia. Zauważyłem, że ludzie, którzy żywią się w sposób optymalny, po pewnym czasie niejako naturalnie zaczynają wybierać produkty, które są dla nich najbardziej wartościowe. Uważają, że boczek, pasztetowa salceson, salceson smakują wyśmienicie. No właśnie. Pasztetowa, salceson. To jest podstawa. No i boczek. I, i cieszę się, że, że, będzie, że będzie w ofercie stołu optymalnego fundacji będzie możliwość zaopatrzenia się w takie dobre produkty. Bardzo się cieszę. No to co? Do następnego razu. Życzę wszystkim pięknego dnia czy pięknego wieczoru, w zależności kto o której porze to będzie oglądał. I do następnego razu.